Witam was, kochani, bardzo serdecznie, kochani, w aktualizacji Babugam Simulator, kochani. Trzecia aktualizacja, kochani, nowy tryb, nowy świat, kochani, zapraszam. Dzień dobry. W ogóle witam, witam, kochani, nowa aktualizacja, poczytajmy sobie tej aktualizacji. Tak, mamy nowy świat, mam coś takiego, sobie dzisiaj przetestujemy, nowe pety. Uuu, coś nowego, mamy tego, mamy tu coś nowego, tu mamy, mamy oczywiście siedem nowych jajek z tego, free. Wyko- Co? E, co było oczywiście? Przepraszam. I nowy sezon. I jajko sezonu drugiego mam, kochani. E, zadania e, standardowo. Dobra, kochani, sobie zrobimy od razu. Zadania sobie zrobimy od razu, oczywiście, na, na pierwszy strzał. E, oczywiście, no, jak to mówić, nie mam, nie chce mi się, żartowałem. No, tak, no wiadomo. I mamy tego peta, kochani, który jest za darmo, który kosztuje, o kurde, coś nowa waluta jest. No dobra, spoko, już mi się to ciekawie. Wykryj sześć tego i to jest na górze tak naprawdę, to wiadomo.
Nie ma tu zderzenia i na pedała, ja się nie będę chodził, kurwa, bo ja nie jestem pedałem.
No dobra, czyli ta mapa jest tu.
Jedyną się dmuchanki kurwa, w ogóle się kolację tylko napierdala za śniadanie przy świecy.
Idziemy tam.
Kurwa, nie wytrzymam z tobą.
No, kochani, nie wiem, ile to kosztuje światek. Świat kosztuje chyba nic. Nie wiem, ile to kosztuje.
Ale i tam
dziesięć B. Dajcie mi, kochani, chwilkę. Dobra, kochani, jestem już na chwilkę, przemyślałem sobie to, kochani, pozbieram, kochani, update, no, nowy update, kochani, nowe to. Nie będziemy, ja powiem wam tak, ciekawy. Odcinek, kochani, zobaczycie, no nie wiem, no we wtorek, tak? To będziecie mieć na wtorek odcinek z nowej aktualizacji. W poniedziałek będziecie mieć, nie wiem, czy tam w poniedziałek to będziecie mieć z tego update'u wielkanocnego, oczywiście, tego wiadomo, przeszłości wiadomo. A więc tak, kochani, no Wielkanoc wiadomo, tak dalej, tak, który się skończył, tak, bo... Ale tam naprawdę, no fajne rzeczy tam pozdobywałem. I nowy sezon, kochani, oczywiście. Jest teraz nowy sezon, no i widzicie, no i to zawsze teraz mam taki problem, bo mapy nie było, kochani, przez dwa tygodnie, wiecie, ile, kochani, nie było mapy? Przez dwa tygodnie nie było mapy. Ale w końcu się pojawiło, ale wiecie, jaka ładna, powiem wam, kochani, tak. Postarali się. Babugam naprawdę się postarał. Nie powiem, że nie. I po prostu, no to jest fajna sprawa, tak, tak naprawdę, ale no też po pierwsze nie ma jak za bardzo to ogarnąć, tak, bo powiem wam tak.
Tego co jest.
Tak wam powiem.
Gorzej już może nie być, kurwa, wystarczy.
Powiem wam tyle.
Niech kurwa będzie tak.
Mega, mega super.
A będzie lepiej.
Mega sprawa. Nie wiem. Jeszcze pół miliona.
Kurwa, tego widziałem.
Co to jest?
No, no. Kurwa, mój to
Ale myślę, że na nowej mapie będą te. Tak myślę. I nowa waluta jest, zauważyłem. Ticketowa. Bo na karnecie tam widzicie. Może dzisiaj to zrobię, ale pewnie zrobię. No też jak zadania zrobię, to tak. Przydałoby się.
Coś na później?
Co?
Coś na później?
Nie, nie. Ja na razie tych jasnych to nie będę chodzić na pewno.
Nie, chyba nie ma ewolucji, nie ma ewolucji.
Dobra. To też jest bardziej tak.
Nie, nie ma ewolucji. No jeszcze pięć. pięć stylu, kochani. Dobra, kochani, zobaczymy się, jak będę miał jedenaście B. Dajcie mi chwilę. No dobra, kochani, już jestem, wróciłem do was. Mamy, mamy te dziesięć bilionów. No i sobie idziemy. Ale powiem wam, że super to jest, wam powiem, nie wiem. O Jezus. Ja wam powiem, mega to zrobili. No trochę takie... Jakie W W, jakie mega. Jakie słodziasne to jest. Clean spać, coś tam. Aha, dobra, no co to jest, no. No. No, roluję, no. No, raz, dwa, trzy. Aha, co to jest? A weź to. Nie no, po prostu. Osiem. Raz, dwa. Nie, to liczę samo. Dobra, przepraszam. No, znowu. Dziesięć. Dobra. Trzy. To na pewno. Dwieście laka. No dobra, jeszcze raz. Ale jajko też można zdobyć, widzicie? Fajna sprawa, wam powiem. Ciekawa, ale zarazem interesująca. Raz, dwa, trzy.
O, nawet pięć możecie zdobyć. No i znowu to mamy, dobra, okej. pięć znowu. Widzicie? I to wieki, gdzie to w ogóle to widzicie? To po prostu wiem. Jeden, to wiadomo, tak, coś nie wiem, ma co tam dziesięć. I to będzie znowu tu, bo to jest procent, tak? Albo nie, może no, pewnie tak. Dobra, coś tam brakło. Eee, coś tam, witaj, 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 no dobra, nie ma. Nie ma, ale nie ma. <laughs> O, możemy też kupić to, ale nie możemy. Z etykiety teraz możemy to. Sprzedajemy sto pięćdziesiąt. To za gold. Ale powiem wam, że fajna sprawa, bo petów tu na razie nie ma, jak widzę. No jest taki pierwszy tylko. Czy to dobra? Dobra, no. Jak na, na start to jest dobra. Wszystko jest dobre na start, wam powiem, kochani. Wszystko. Chociaż dropnijmy tego zwykłego chociaż. Ale to nie chcę. Wam powiem tak, najlepszy sposób, żeby coś dropnąć, to trzeba zrobić tak, o. No to wszystko dropi. Ja wam mówię, to zawsze działa. Oj, nawet nowo. Nie, ten indeks się chyba nie zalicza. Nie, to jest do nowego chyba. A, to jest do nowego indeksu, przepraszam. Kurde, szybko pójdzie, wam powiem, no. Błyskawicznie. I założę się, że te się założą. Nie, to się nie założą. Się nie chcę założyć nawet. Że one się nie założą. Takie coś, takie są, kurde. Ale ja wam powiem, że ten, ten tryb jest super. I tak będzie trzeba to zrobić. Dobra, no musimy i tak to zrobić ten indeks, więc no. Tak nas to czeka, więc żebyśmy to zrobili od razu. Lepiej to od razu zrobić.
No tak naprawdę to lepiej to od razu zrobić. O nie, to już mam. Bo chyba... Czekajcie, co ja to nie mam? Aha, tych dwóch nie mam, dobra, spoko. To może zaraz zdobędziemy. No, już widzicie, zdobyliśmy. Nie tego. No i życie mi ułatwia, no. Ta gra to chce życie ułatwić. No ułatwia mi, widzicie? No dobra, czyli tak, zostało mi tylko to, to i tylko tego zdobyć jako na shiny. Dobra, no to na luzie. Idziemy, a i zrobimy dzisiaj to i odblokujemy jeszcze jedną mapę. No po prostu, kochani, lepiej to zrobić wcześniej, tak? Ja tak uważam, no bo tak naprawdę jak mamy okazję, to robimy teraz, tak? To wiecie, nie ma co teraz czekać, bo później to wiadomo, ja zapomnę, tak? Bo ja w tygodniu to czasu nie mam tak naprawdę. W tygodniu to nie mam jak. No to są te nie, nielimitowane, jak to mówiąc, kochani, czyli te takie rzeczy, które są potem rzadziej po prostu. My sobie, kochani, zaraz pójdziemy na górę, tam ogarnąć. Oczywiście już nie ma megów, super, ja się cieszę. Zdejmiemy sobie teraz, nie no. Zdejmiemy. Bo na chwilę załóżmy. To założymy sobie na chwilę. Gdzie co zrobimy? Zrobimy taką sztuczkę. Może to jest taka śmieszna sztuczka, kochani, ale no. To jest dla takich mało wtajemniczonych. Na początek odblokujemy wszystkie mapy, dobra? I potem wam, kochani, wytłumaczę. No już będziemy wszystko odblokować. Bo bez map to ja się nie ruszę. I oczywiście chyba coś mam w enchantach, coś nowego. No jak miło. Tylko tu. Tu nic nie ma? Tu tylko coś jest. Automatyczne. A, coś tego takiego. Slot, coś tam. Ale dobra, tu mamy tylko dwieście etiket. Dobra, to się zrobi. Nie, to to się, kochani, zrobi, to się tam wiecie. Ale super, że jest nowa mapa, będę miał co robić. Z jednej gry będę musiał. <laughs> Żartuję oczywiście, ale... Nie, no wiadomo, tak, dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Idziemy dalej, później sobie przejrzę mapy.
My to będzie jednym zamachem to zrobimy, to wiecie, nie ma co. Na jednym odcinku. Ale kochani, przez tydzień to ja tam aktualizację będę, kochani, orać będę, no na pewno. No jedną grę to już przeorałem, więc my, już mi się nie chce. Takiego Dow Jonesa, kochani, ale to już, kurde, oni mają tyle, że... Ja tam mam takie itemy, kochani, że ja tam się nie muszę przejmować. Ja sobie mogę wejść tak naprawdę, ale... Co tam jest? Czekajcie, czekajcie, coś tam jest. Ja jestem ciekawy, co to jest. A, to już. I ostatnia mapa. I jesteśmy w domciu, kochani. No ostatnia mapa, no. <laughs> No. Robot, to jest robot, coś, co to jest? Uuu, to muszę sobie to przetestować. Uuu, sprzedaj. Uuu. Uuu. Uuu, dobra. No to na chwilkę sobie przepraszam was, przepraszam. Zdejmiemy to wszystko. Założymy sobie na początek tych panów, wyposażymy was panowie. I ja sobie, kochani, zrobimy coś takiego. No i zrobimy sobie mały trik, który nie zadziałał, który kosztuje, no. Dobra, odblokujemy, kochani, na razie naj, najdroższe po prostu. Odblokujemy to najdroższe, a potem pomyślimy. Ta gra nie chce, żebym tego zrobił. Nie, no nie chcę. Nie, no nie chcę. Ta gra tego nie pragnie. Dobra, zrobimy jeszcze raz. Cyk. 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 Ja nie muszę tego zużywać. No otwórz sobie liść. Nie, bo tam pies mi chodzi, chodzi. Dla ciebie. Już jestem, wróciłem. No i koń tak, będę miał co robić po prostu, tak? Bo tutaj trzeba dużo też zrobić. A niestety trzeba porobić. To wszystko trzeba to zrobić. No i mamy tu. Dobra, damy radę. Damy radę, kochani. To tylko jeszcze trochę. Damy radę. Mamy, mamy dużo tego.
W sumie nie będę tego ani maksować, bo to nie ma sensu tak naprawdę. Bo tak naprawdę to się nie opłaca, kochani. Ja wam powiem naprawdę, no nie opłaca się, no. Dobra, mamy to. Udało się. Weźmy sobie, kochani, na początek potkę najlepszą. I zobaczmy, co z tego dropi. Zwykłe, no kurde, no jak... No może być. Ale lepsze, tak? No nie mówię, że nie. No nie najgorsze to nie jest. Okazałości swojej nie jest najlepsze, ale no. Nie ma co narzekać. Gitara. Tam za sto dwadzieścia coś było, ale dobra, to jeszcze za chwilę przejdziemy. To jakiś będzie part? Uuu. A, bo tu są jeszcze, przepraszam, bo e, właśnie. No tak, zapomniałem, bo tu jeszcze będzie tutaj coś jeszcze jest. Ale w ogóle co to jest? Aha, do pasu, no. Mhm. No i wygrałeś? Co wygrałem? Co ja wygrałem? Tiketa. Tak, chcę zagrać jeszcze raz. Poziom średni. Zagrajmy średni. Memory. Boże, kiedy to się grało? Aha. To jest na czas. No, no łatwe wam powiem. Dobra, kochani, to ja kończę. E, ba-, idę się bawić, kochani. Życzę wam miłej, kochani, miłego popołudnia. Trzymajcie się, kochani, do zobaczenia. No i cześć. I widzimy się we wtorek. Pa, pa.